Ostatnio sobie siedziałem i się zastanawiałem.
Co jest lepsze, mleko z płatkami czy płatki z mlekiem?
Więc sprawdźmy to. Wstawiałem relację, aby dowiedzieć się, co wy wolicie. Po czym postanowiłem wyczarować mleko. No co, każdy to umie. Kiedy mleko się gotowało, postanowiłem sprawdzić relację i okazało się, że wolicie płatki z mlekiem. Zaskoczyło mnie to, ponieważ ja zawsze robię na odwrót. Czy dalej tak będzie?
W jednym będziemy mieli płatki z mlekiem, a w drugim mleko z płatkami. Moja asystentka mi naleje do jednego mleka, a do drugiego płatków wsypie i zamiesza. Więc co, lecimy. Ok, to, <laughs> to już zamieszane, tylko znajdę łyżkę. O, tu jest. Więc dobra, to mamy jedno. Uwaga. Ok, a teraz drugie. Moim zdaniem to jest lepsze. Płatki z mlekiem okazały się dużo lepsze niż mleko z płatkami.